O brzasku zimnego poranka niebo nad starożytnym miastem Norymbergą stało się sceną czegoś niewytłumaczalnego. Tańczące światła, tajemnicze kształty przecinające powietrze, a przerażone oczy mieszkańców wpatrzone w to zjawisko, zamrożone między strachem a fascynacją. To, co wydarzyło się tego dnia, zostało zapisane dla potomnych, ale odpowiedzi? Cóż, te wciąż nam umykają, nawet po wiekach. Witajcie, podróżnicy historii. Czy wyobrażaliście sobie kiedyś, że budzicie się rano, patrzycie w niebo i widzicie bitwę między obiektami niebieskimi? Dziś zgłębimy tajemnicze wydarzenie z roku 1561 w Norymberdze, które do dziś wprawia w zakłopotanie historyków i naukowców. Nie zapomnijcie zostawić super like, ponieważ zagadka dopiero się zaczyna. Bez dalszej zwłoki zanurzmy się w ten enigmatyczny rozdział historii ludzkości. Brzask niewytłumaczalnego. Był poranek 14 kwietnia roku 1561. Miasto Norymberga, położone w sercu Świętego Cesarstwa Rzymskiego, budziło się do życia w swoim spokojnym rytmie, gdy pierwsze promienie słońca zaczęły oświetlać dachy jego średniowiecznych budowli. Jednak zanim dzień zdążył się na dobre rozpocząć, nad miastem rozegrało się coś niepokojącego i zarazem absolutnie fascynującego. Mieszkańcy niemal jednocześnie zaczęli dostrzegać niewytłumaczalne zjawiska wizualne. Na horyzoncie pojawiły się świecące obiekty o geometrycznych kształtach, które zdawały się poruszać w zorganizowanych wzorach. Lśniące kule przecinały się nawzajem, cylindry unosiły się z niemal niemożliwą lekkością, a płonące krzyże przecinały chmury. Było ich tak wiele, że według ówczesnych relacji niebo przypominało chaotyczne płótno, jakby namalowane ręką szalonego artysty. Najbardziej przerażający aspekt? Niektóre z obiektów zdawały się zderzać ze sobą. Relacje z epoki opisują nagłe błyski i oślepiający blask po każdej kolizji, jakby samo niebo stało się polem gwałtownej bitwy. Strach przed gniewem boskim. Mentalność XVI wieku była głęboko ukształtowana przez wierzenia religijne. W tamtych czasach niebo nie było jedynie odległą, pustą przestrzenią, lecz domeną Boga i jego aniołów. Dlatego każde niewytłumaczalne zjawisko obserwowane na wysokościach natychmiast utożsamiano z boskimi znakami i nie zawsze były to znaki pozytywne. Po zakończeniu niebiańskiego spektaklu mieszkańcy Norymbergi nie potrafili znaleźć wyjaśnienia dla tego, co zobaczyli. Strach był wręcz namacalny. Lokalni duchowni szybko powiązali to zjawisko z możliwymi grzechami społeczeństwa.
Gorące kazania rozbrzmiewały w kościołach, ostrzegając, że Bóg mógł wysłać jasne ostrzeżenie, aby ludzie powrócili na ścieżkę prawości. Niektórzy mieszkańcy, bardziej przesądni, zaczęli rozpowiadać plotki o dniu sądu ostatecznego. Twierdzili, że widziane na niebie płonące krzyże były znakami bitew między aniołami a demonami. Inni wierzyli, że kule i cylindry przedstawiały boskie narzędzia zniszczenia. W końcu, jak wytłumaczyć kształty, których nikt nigdy wcześniej nie widział? Rycina i wiele pytań. Pośród chaosu i wątpliwości jeden człowiek postanowił szczegółowo udokumentować wydarzenia. Hans Glaser, znany rytownik z Norymbergi, zebrał relacje świadków i przekształcił ich opisy w obraz, który miał przejść do historii. Jego rycina, opublikowana na łamach gazety, ukazywała to, co mieszkańcy twierdzili, że widzieli. Niebo pełne geometrycznych kształtów, niektóre jasne, inne matowe, wszystkie zdające się poruszać według określonego wzoru. Glaser przedstawił duże i małe kule, cylindry, które zdawały się emitować mniejsze formy, krzyże, a nawet łuki. Szczególnie intrygującym elementem była struktura przypominająca strzałę skierowaną ku horyzontowi. Według ówczesnych relacji ta strzała wydawała się obserwować bitwę, nieruchomo zawieszona na niebie, niczym milczący świadek wydarzeń. Jednak rycina wzbudziła także wiele pytań. Niektórzy współcześni badacze sugerują, że Hans Glaser mógł upiększyć lub wręcz wyolbrzymić niektóre elementy zjawiska, będąc pod wpływem religijnego strachu epoki. Inni natomiast twierdzą, że jego precyzja w uchwyceniu szczegółów, takich jak kształt obiektów i ich pozornie inteligentne zachowanie, wskazuje na coś głębszego, być może na wydarzenie wykraczające poza naturalne wyjaśnienia. Tajemnica czy dezinformacja? Z biegiem czasu wydarzenie z roku 1561 zaczęło dzielić opinie badaczy, ciekawskich i sceptyków. Interpretacje tego zjawiska były skrajnie różne. Z jednej strony byli ci, którzy wierzyli, że to, co wydarzyło się na niebie nad Norymbergą, miało boskie znaczenie. Była to epoka reformacji, czas napięć między katolikami a protestantami, co sprawiało, że wielu ludzi postrzegało to zjawisko jako bezpośredni znak od Boga, a może nawet wyraz jego gniewu. Z drugiej strony umysły skłaniające się ku nauce próbowały znaleźć naturalne wyjaśnienia. Niektórzy sugerowali, że zjawisko mogło być wynikiem parhelii, czyli tzw. Słońc pobocznych, będących efektem załamania światła w atmosferze, które mogło stworzyć iluzję geometrycznych kształtów i niezwykłych świateł. Inni wskazywali na możliwość, że były to meteory lub jasne komety, odbijające światło słoneczne i tworzące niezwykłe zjawisko optyczne. Jednak jest jeden szczegół, który nie pasuje do tych wyjaśnień: zorganizowane i niemal inteligentne zachowanie opisywanych obiektów.
Świadkowie relacjonowali, że kule i cylindry poruszały się w sposób skoordynowany, zdawały się wchodzić w interakcję, a nawet zderzały się ze sobą, co przeczyło znanym prawom natury. To właśnie ten aspekt podsycił najbardziej śmiałe teorie. Dla ufologów wydarzenie w Norymberdze jest jednym z pierwszych udokumentowanych przypadków kontaktu z istotami pozaziemskimi. Wskazują oni na rycinę Hansa Glasera jako dowód na to, że było to coś więcej niż tylko zwykłe zjawisko atmosferyczne. Cień w historii. Ponad 400 lat później to, co wydarzyło się tamtego poranka na niebie nad Norymbergą, wciąż budzi fascynację i spekulacje. Rycina Hansa Glasera nadal jest badana i analizowana, zwłaszcza przez naukowców zajmujących się niezidentyfikowanymi zjawiskami. Dla jednych jest jedynie odbiciem epoki, w której strach i wyobraźnia kształtowały sposób interpretacji tego, co działo się na niebie. Dla innych stanowi namacalny dowód na to, że tamtego dnia wydarzyło się coś naprawdę niezwykłego. To, co sprawia, że ten przypadek jest tak wyjątkowy, to nie tylko jego tajemnicza natura, ale także fakt, że został udokumentowany w tak szczegółowy i wizualny sposób. W okresie historycznym, w którym graficzne zapisy były rzadkie i kosztowne, decyzja Hansa Glasera, by uwiecznić to zdarzenie, świadczy o jego ogromnym wpływie na wyobraźnię ówczesnych ludzi. Historia wydarzenia w Norymberdze skłania nas również do refleksji nad relacją ludzkości z nieznanym. Zarówno w XVI wieku, jak i w czasach współczesnych nasza reakcja na to, co niewytłumaczalne, często mówi więcej o nas samych niż o samym zjawisku. Szukamy odpowiedzi, tworzymy narrację, a w tym procesie napotykamy granice własnego zrozumienia. To, co wydarzyło się tamtego dnia, czy było to zjawisko naturalne, boski znak, czy coś całkowicie wykraczającego poza nasz świat, wciąż pozostaje cieniem w historii, tajemnicą, która podważa naszą logikę i pobudza naszą wyobraźnię. Dotarliśmy do końca kolejnej podróży, ale powiedz mi, wierzysz w wizyty istot pozaziemskich, czy uważasz, że to wszystko było jedynie niezwykłym zjawiskiem astronomicznym? Twoja opinia jest dla nas ważna. Zostaw komentarz i dołącz do dyskusji. Nie zapomnij zostawić polubienia na kanale, to naprawdę pomaga. A jeśli uznałeś ten film za intrygujący, podziel się nim z innymi. Do zobaczenia następnym razem. Pozostańcie w pokoju. Z Bogiem.